Pan z wami.
Z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: to rozumiejcie, że gdyby gospodarz wiedział, o której godzinie przyjść ma złodziej, nie pozwoliłby włamać się do swego domu. Wy też bądźcie gotowi, gdyż o godzinie, której się nie domyślacie, Syn Człowieczy przyjdzie. Wtedy Piotr zapytał: Panie, czy do nas mówisz tę przypowieść, czy też do wszystkich? Pan odpowiedział: Któż jest owym rządcą wiernym i roztropnym, którego Pan ustanowi nad swoją służbą, żeby rozdawał jej żywność we właściwej porze? Szczęśliwy ten sługa, którego Pan, powróciwszy, zastanie przy tej czynności. Prawdziwie powiadam wam, postawi go nad całym swoim mieniem. Lecz jeśli sługa ów powie sobie w sercu: mój Pan się ociąga z powrotem i zacznie bić sługi i służące, a przy tym jeść, pić i upijać się, to nadejdzie Pan tego sługi w dniu, kiedy się nie spodziewa i o godzinie, której nie zna. Surowo go ukarze i wyznaczy mu miejsce z niewiernymi. Ów sługa, który poznał wolę swego Pana, a nic nie przygotował i nie uczynił zgodnie z jego wolą, otrzyma wielką chłostę. Ten zaś, który nie poznał jego woli, a uczynił coś godnego kary, otrzyma małą chłostę. Komu wiele dano, od tego wiele wymagać się będzie, a komu wiele powierzono, tym więcej od niego żądać będą. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Zaczęliśmy w niedzielę tę rekolekcję od wytrwałości i wymagań, które Chrystus stawia nam. I rekolekcje kończą się podobnym stwierdzeniem Pana Jezusa. Komu wiele dano, od tego wiele wymagać się będzie, a komu wiele powierzono, tym więcej od niego żądać będą. Jest to odpowiedź na pytanie Piotra: Panie, czy do nas mówisz, czy do wszystkich? I Jezus pokazuje, że mówi i do wszystkich, ale szczególnie do tych, którzy są wybrani. Ci, którzy znają wolę Chrystusa, od nich Pan Jezus będzie wymagał więcej. I to oczywiście jest powiedziane nie tylko w kontekście indywidualnego życia każdego z nas, ale w kontekście wielkiej historii Izraela i tego, czym miał stać się Izrael dla wszystkich narodów. Izrael miał być światłem, dzięki któremu wszystkie narody poznają wiarę w jednego Boga, a tym się nie stał.
W którymś momencie zamknął się, ograniczył się do przestrzegania jedynie prawa i odrzucił Mesjasza. I to bardzo pięknie widać w historii apostoła Pawła. Mamy ten fragment z listu do Efezjan. Jak się go tak czyta, to on może dosyć trudny, ale Paweł nie ma łatwego języka, ale Paweł mówi o tym, że właśnie jemu zostało powierzone objawienie tajemnicy, która przedtem nie była jeszcze tak jasna. Jakieś już zaczątki ujawniania tej tajemnicy były w Starym Testamencie, ale ona została ujawniona w czasach głoszenia Ewangelii. Na czym ta tajemnica polega? Na tym, że wszyscy są powołani do tego, aby dostąpić zbawienia w Jezusie Chrystusie. Poganie już są współdziedzicami i współczłonkami i współuczestnikami obietnicy w Chrystusie Jezusie. Obietnicy. Nie, że już są w Jezusie Chrystusie, ale są współuczestnikami obietnicy, czyli do nich również jest skierowane nie tylko słowo Jezusa, ale Jego śmierć była za nich. I to jest tą dobrą nowiną, która raduje pogan, a która strasznie wprowadziła w złość Żydów. Jeżeli byśmy popatrzyli na to, co się dzieje z apostołem Pawłem, jak on głosi. Pierwsza jego ta podróż misyjna, pierwsze miejsce, w którym głosi Żydom, to jest Antiochia. Nie ta Antiochia w Syrii, ale obecnie w Turcji. Głosi w synagodze. I Paweł mówi, Chrystus jest Mesjaszem. I wszyscy są zainteresowani. Mówią, słuchaj, przyjdź jeszcze za tydzień, bo oni się tam w szabat spotykali na tłumaczeniu słowa. Jak im Paweł z Barnabą wytłumaczyli to, że Chrystus jest Mesjaszem, to wszyscy byli zainteresowani i mówią, przyjdź jeszcze raz, za tydzień jeszcze raz opowiesz. Ale w międzyczasie po całym mieście ta dobra nowina się rozeszła i za tydzień, jak pisze Łukasz w Dziejach Apostolskich, przyszło całe miasto. To jest niemożliwe, żeby całe miasto, ale dużo ludzi przyszło, w tym i poganie. I kiedy Żydzi zobaczyli, że poganie przyszli i że poganie przyjmują Ewangelię, to wyrzucili Pawła i Barnabę.
Podburzyli pobożne, a wpływowe niewiasty, jakiś skandal wymyślili i wyrzucili ich z miasta. To samo dzieje się we wszystkich innych miejscach, gdzie Paweł głosi, w synagogach, bo Paweł zawsze zaczynał od synagogi. Jak tylko widać, że Ewangelia rodzi owoce wśród pogan, to budzi zawiść Żydów. Widzimy, że problem, który mają Żydzi, nie jest natury teologicznej, bo są gotowi przyjąć Chrystusa jako Mesjasza. Ale problem jest natury ludzkiej, takiej łapczywości, zawiści na to, że tylko my mamy to zbawienie, tylko myśmy doszli już do tego. I ta złość, która rodzi się w nich, potrafi doprowadzić do ukamienowania Pawła, do wtrącenia do więzienia w Filipi, w Tesalonice, jak pisze Łukasz, podebrali z rynku jakieś szumowiny i ich wyrzucili z miasta. Cały czas to samo się dzieje. Dobra nowina jest odrzucana. Nie dlatego, że Paweł robi coś źle, tylko dlatego, że Paweł robi wszystko dobrze. Dlatego, że Paweł mówi prawdę, jest odrzucany. I to samo działo się z księdzem Jerzym Popiełuszką, który od 80 roku do 84 prowadził mszę za ojczyznę. Podczas tych mszy mówił: zło dobrem zwyciężaj. To jest główne jego takie przesłanie. Na tym były skoncentrowane te msze święte, a niedawno zmarły rzecznik rządu, wtedy w latach 80., pisał o nim, że to są seanse nienawiści. Msza święta księdza Jerzego była w prasie nazywana seansami nienawiści. Potem na wypowiedzi tegoże rzecznika powoływali się mordercy księdza Jerzego. Powiedzieli, że tak się przejęli tym, co było mówione, że musieli zatrzymać tego złego człowieka, żeby tych seansów nienawiści nie było. Widzimy bardzo podobne mechanizmy. Dobro, które chce się udzielać wszystkim, próbuje być zatrzymane przez tych, którzy mają twarde serca. My jesteśmy tymi, którzy otrzymali więcej.
Jesteśmy w sytuacji takiej, w jakiej byli Żydzi, kiedy do nich Paweł mówi. Nie jesteśmy w sytuacji pogan, którzy w ogóle nie znają Ewangelii, ale jesteśmy tymi, którzy dobrze znają Ewangelię. Chodzimy do duszpasterstwa. Jakieś na pewno kończyliśmy kursy różne, ewangelizacyjne, katechizacyjne. Mamy tę wiedzę już. I czy to wszystko, co wiemy o Chrystusie, prowadzi nas do coraz większej miłości do braci i sióstr, aż po oddanie własnego życia. To jest to wymaganie ostateczne, o którym mówi Pan Jezus. Cały tydzień mamy z męczennikami. Całe rekolekcje z męczennikami. Bo tak się naprawdę sprawdza to, czy jesteśmy Chrystusowi, czy nie. Czy mamy w sobie gotowość na to, aby oddać życie nie za Chrystusa, jakiegoś odległego, wyidealizowanego, ale za braci i siostry. Za Chrystusa, który jest obecny w Kościele, który ma konkretną twarz i który mnie na przykład prześladuje. Jestem przekonany, że ksiądz Jerzy umarł również za swoich prześladowców, tak jak Chrystus. Panie, nie poczytaj im tego grzechu, bo nie wiedzą, co czynią. Czy jest nasza taka gotowość, żeby kochać tych, którzy nas nienawidzą i nienawidzą nas szczerze, prawdziwie? Bo łatwo jest kochać Chrystusa takiego z katechizmu, z Ewangelii, ale ta miłość do Chrystusa sprawdza się, czy potrafię kochać tych, nie którzy mnie kochają, ale przynajmniej tych, którzy mnie nie lubią. To już taki pierwszy krok jest. To jest to wymaganie, o którym mówi Jezus. I tego będzie od nas wymagał, żebyśmy Go naśladowali, wchodzili w Jego ślady. A Jego ślady są właśnie takie: miłość aż do oddania własnego życia. Amen.